Wysoka Izbo, słyszę, że chcecie się Państwo teraz bawić w wotum zaufania. Czyli zamiast wziąć się do roboty, pan premier Tusk będzie teraz dyscyplinować swoje przystawki. Mam pytanie, czy wy naprawdę niczego nie zrozumieliście? 1 czerwca niestety opadła zasłona. Klęska Trzaskowskiego to nie był wypadek przy pracy, tylko rezultat. Tak się kończy niedotrzymanie obietnicy złożonej milionom ludzi. I to jest niestety pańskie dzieło, panie premierze. Ja mam pytanie, gdzie jest ustawa o asystencji dla osób z niepełnosprawnościami? Gdzie jest ustawa mieszkaniowa? Dlaczego nic nie robicie z rosnącą dziurą w ochronie zdrowia? Mogliśmy to przegłosować półtora tygodnia temu. Zaproponowałem wam zwołanie posiedzenia Sejmu, ale nie chciało wam się nawet pracować. Nie chciało wam się nawet tego posiedzenia Sejmu zwołać. Jak ten Sejm nie zacznie rozwiązywać spraw zwykłych ludzi, to za 2 lata premierem Polski będzie Mentzen w koalicji w Konfederacji z PiS-em i to będzie wyłącznie wasza polityczna odpowiedzialność.
Widzę, jak
Klęska Rafała Trzaskowskiego to jest coś, za co pełną odpowiedzialność ponosi właśnie Donald Tusk, bo to nie Trzaskowski przegrał te wybory. Te wybory przegrał ten rząd, bo przez półtora roku rząd nie zrealizował obietnic, zawiódł miliony ludzi. I efektem tego między innymi było to, że wiele z tych osób nie poszło głosować.
Zagłosuje pan przeciwko wnioskowi o wotum zaufania?
No, ale to dość oczywiste, to znaczy za wotum zaufania głosują partie, które są częścią rządu. Razem jest partią społecznej Lewicy.
Nawet.